Tutaj je znajdzie każde z was, w muminków się przenieście świat. Siądźcie przy ekranach w krąg i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki. Wasze muminki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy muminkach zleci czas. Zapomnij troski każde z was, bo to muminki. Bo to muminki, wasze muminki, bo to muminki, bo to muminki, wasze muminki. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa. Pa, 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 ma, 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 pa, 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 ma, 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 pa.
Nowi sąsiedzi.
Tego dnia tatuś Muminka wyruszył z domu z mocnym postanowieniem przeprowadzenia doświadczenia naukowego.
Witaj, Paszczaku.
Kogo ja widzę?
Prowadzisz obserwacje?
Tak, ale ślęczę tu od kilku godzin i jeszcze niczego nie zaobserwowałem.
Ja także postanowiłem pójść w twoje ślady i dzisiaj trochę poeksperymentuję.
<laughs> Byle tylko nie na mnie. <laughs>
Co prawda jesteś botanikiem, ale może byś mi pomógł. O,
Muminek i Mała Mi?
Co oni robią?
Może też prowadzą jakieś naukowe obserwacje.
To ostatnie, o co mógłbym ich posądzić. Muminku, co ty tu robisz?
A, tatuś?
Przeprowadzacie obserwacje naukowe?
Można to tak nazwać.
Aha.
Niech popatrzę. Na mój ogon. Tu ktoś mieszka.
Właśnie byliśmy ciekawi kto.
To mi pokrzyżuje plany. Powiem więcej, mogę mieć kłopoty z badaniami.
Nie wydaje mi się. Ci nowi wyglądają na zdrowych, przynajmniej na ciele.
Chyba jednak nie powinienem rezygnować.
W tym domu od dawna nikt nie mieszkał. Może to dzicy lokatorzy.
Nie wyglądają na dzikusów, wprost przeciwnie.
Postanowione. Zabieram się do dzieła. Paszczaku, mógłbyś mi pożyczyć swoją lupę?
Lornetka byłaby ci bardziej przydatna.
Lupa wystarczy.
Tatusiu, co chcesz zrobić?
Zostańcie tutaj, dobrze? Gdybyście poszli razem ze mną, mój plan na pewno nie powiódłby się.
A co to za plan, tatusiu? Dlaczego mój tatuś idzie na czworaka? Czyżby tu czegoś szukał?
Na to wygląda.
Mamo, ktoś się skrada.
Hmm? Dobry człowieku, co robisz w moim ogrodzie?
Myślałem, że nikt tutaj nie mieszka.
My mieszkamy. Właśnie wprowadziliśmy się.
Naprawdę? W takim razie bardzo przepraszam, nie chciałem przeszkadzać.
Czyżby to co pan tutaj robi?
Obserwuję system drogowy mrówek.
Istnieje coś takiego?
Tak, pasjonujące jest obserwowanie, w jaki sposób odnajdują drogę do domu. A właśnie przez środek pani ogrodu przebiega jej główna, że tak to nazwę, arteria.
Pan daruje, ale nie widzę żadnej drogi.
Wcale się temu nie dziwię. Otóż, żeby dostrzec szlaki komunikacyjne mrówek, trzeba być prawdziwym naukowcem. Witajcie w Dolinie Muminków. Mimo iż mieszkam dość daleko stąd, jestem waszym najbliższym sąsiadem.
A więc pan musi być tatusiem Muminka.
Skąd pani wiedziała? Tak się nie da się ukryć, że jestem tatusiem Muminka. Ale zachodzę w głowę, jak pani poznała, że ja to ja.
Nie pamiętam już, kto powiedział mi, że muminki są niezwykłe i bardzo, bardzo sympatyczne.
Ależ wspaniały komplement. Ha, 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 ha. A pani, jeśli można wiedzieć?
Jestem Filifionka, matka i gospodyni domowa.
Cieszę się, że mogłem panią poznać.
Jak widzę, mój tatuś znalazł sobie nowych przyjaciół.
Przyjęcie powitalne?
Od lat nie mieliśmy okazji wydawania przyjęcia powitalnego na czyjąś cześć.
Masz rację, jak zwykle wpadłeś na doskonały pomysł.
Teraz musimy się zastanowić, co zrobić, żeby im okazać, jak bardzo cieszymy się z ich sąsiedztwa.
Ja zaopiekuję się dziećmi i nawet już wiem, jak to zrobię.
A doskonale, Muminku. Panie Paszczaku.
A domyślam się, mam zorganizować pokaz sztucznych ogni.
I powinno być mnóstwo kwiatów. Nikt tak jak pan nie zna się na kwiatach.
W końcu od lat pasjonuję się botaniką.
Dzieci będą zachwycone!
O ile w ogóle to przeżyją.
Pamiętajcie, musicie być wyjątkowo grzeczne, bo te muminki są takie dziwne.
Dobrze, mamusiu!
Muminku, czy pomożesz mi nakrywać do stołu?
Tak.
Zjeżdżalnia gotowa!
Muszę ją wypróbować.
Ależ to wygląda apetycznie.
Ryjku, mamusia będzie się gniewała.
I jeszcze tylko jedno.
Czy wszystko zapięte na ostatni guzik? Bo goście już idą.
Och, niech mi ktoś szybko pomoże rozsypać kwiaty.
Sztuczne ognie mają być teraz czy później?
Raczej później, jako największa atrakcja wieczoru.
Witajcie w domu Muminków.
Jak to miło, że nas pani zaprosiła.
Serdecznie zapraszam do środka.
Nie przypuszczałam, że będę miała tak sympatycznych sąsiadów.
Witajcie w Dolinie Muminków.
Fuj, mlecze!
Mamusiu, wyglądasz bardzo nieporządnie.
Chcieliśmy obsypać was pączkami róż, ale nigdzie nie mogliśmy ich znaleźć.
Kwiaty brudzą podłogę.
Pozwoli pani, że przedstawię nasze dzieci.
Nie są do siebie podobne.
Bo tak naprawdę tylko Muminek jest naszym synem, ale jestem pewna, że pani dzieci polubią je.
Moje dzieci nigdy się nie bawią. One wolą czytać książki i uczyć się różnych praktycznych rzeczy.
Doprawdy? Czy jest pani o tym przekonana?
Oczywiście.
No tak, dorosłych zapraszam do jadalni. Będziecie musiały patrzeć, jak inni się bawią.
Zanim usiądziecie, przetrzyjcie krzesła.
Dobrze, mamo!
Muminku, tylko bez szaleństw.
Moje dzieci nie szaleją.
Słuchajcie, wcale nie wierzę, że nie lubicie się bawić.
Nie lubimy.
I nie macie ochoty wypróbować naszej zjeżdżalni?
Nie, dziękujemy. O nie, nie, nie. Za nic na świecie.
Na pewno, czy tylko tak mówicie?
Mhm.
Tak przypuszczałam.
Ha, więc zjeżdżalnię mamy dla siebie.
Poznaję, to śmieje się Muminek. A teraz śmieją się mała Mi i Ryjek. Pani dzieci są spokojne, w ogóle ich nie słychać.
Tak, bo dobrze wychowanych dzieci nie słychać.
Cudownie, pięknie, wspaniale.
To jedno z moich dzieci. A to drugie.
Najwyraźniej bawią się z naszymi doskonale. I pani Filifionko, proszę się poczęstować ciasteczkiem. Zabrakło mi mąki, więc dodałam.
Teraz ja, teraz ja, ja, ja.
Niechże pani zostanie.
O, co tu się dzieje? Dzieci, prosiłam, żebyście zachowywały się grzecznie. Przestańcie, bo zrobicie sobie krzywdę. Przestańcie! Przestańcie!
Proszę się nie obawiać. Na wszelki wypadek mam w torebce maść na zadrapania.
Wyrodna matka. Dzieci, przestańcie, słyszycie? Natychmiast wracamy do domu.
Mamusiu, zostanie, proszę cię!
Wracamy do domu bez dyskusji!
Chyba już pora na ukoronowanie przyjęcia.
Ostrzegano mnie przed wami. Jak oni mogli narazić moje dzieci na niebezpieczeństwo? Dolina Muminków nie jest miejscem dla przyzwoitych... Co? Co to takiego?
Fajerwerki na cześć szanownej pani.
Fajerwerki!
Zrobię widowisko, jakiego jeszcze świat nie widział.
O!
Koniecznie znowu nas odwiedźcie!
Może jutro?
Wykluczone!
Pani Filifionce nie podobało się.
Ale jej dzieci były zachwycone.
Szkoda, że nie zjechała z naszej zjeżdżalni. Na pewno by jej się spodobało.
Dorośli nie robią takich rzeczy, bo boją się, że się ośmieszą. Tatuś.
Przepraszam, dzieci, że zniszczyłem wam zjeżdżalnię. Zaraz ją naprawię.
Kochanie, co się stało?
Od lat nie zjeżdżałem ze zjeżdżalni i pomyślałem, że warto przypomnieć sobie, jak to się robi. Teraz, kiedy będę ją naprawiał, muszę wzmocnić konstrukcję, żeby wytrzymała także twój ciężar. Czy wiecie, że mamusia bardzo lubiła zjeżdżać ze zjeżdżalni?
Dziękujemy ci, tatusiu, ale pamiętaj, że my też chcemy sobie trochę pozjeżdżać.
Nie musisz mi przypominać, ja ją tylko wypróbuję.
Wychodzę. Macie tu siedzieć grzecznie, dopóki nie wrócę.
A w ogrodzie?
Ale będziecie czytać.
A gdyby ktoś chciał się z nami pobawić?
Pobawić się z wami? Chyba nie masz na myśli muminków. Nie pozwalam wam zadawać się z tymi hałaśliwymi dziećmi.
Mamusiu, dokąd się wybierasz?
Poszukać innego domu. Popełniłam błąd, zamieszkując w Dolinie Muminków.
O, to pani Filifionka. Dzień dobry pani.
To wy nie zbliżajcie się do moich dzieci.
Dlaczego, proszę pani, chcieliśmy zabrać je ze sobą do lasu? Trudno, pójdziemy sami.
Zaczekajcie na mnie!
Jesteś beznadziejny, nic ci nie pomoże!
Masz rację, zaraz mnie zje głodny krokodyl.
Szkoda, że nie zabraliśmy tamtych dzieci.
Ale pani Filifionka...
Nie dowiedziałaby się.
Ryjku, czy ten krokodyl już cię pożarł?
Nie, spadając znokautowałem go, a teraz płynę do brzegu.
Myślałam, że nie umiesz pływać.
Właśnie, że umiem. Nie widzisz? O, kto to? Dzieci pani Filifionki.
Dlaczego nie podeszły do nas?
Założę się, że mama zabroniła im bawić się z nami.
O, o!
Co się stało?
Ej, wy! Dlaczego nie bawicie się z Muminkiem i jego kumplami?
Pewnie nie chcą się z nami bawić. Gdyby chcieli, to by do nas podeszli.
Ciekawe, co tu robi ten paskudny Bobek.
A co, nudziliście się w swoim ogrodzie?
Pewnie, w lesie jest weselej.
Jeżeli chcecie, to mogę wam pokazać jeszcze lepsze miejsce do zabawy.
Naprawdę?
Słowo honoru, i ja nigdy bym was nie oszukał. To niedaleko stąd, mówię wam, jest genialne.
Bo tu jest bardzo nudno. Jeszcze jak?
Naprawdę myślicie, że oni nie chcą się z nami bawić?
Przecież by przyszli.
On ma rację. Na co czekacie? Chodźcie ze mną, zaprowadzę was.
Wiesz, jestem bardzo ciekaw, co ten Bobek knuje.
No, jesteśmy na miejscu. Słuchajcie, musicie przeskoczyć na tej linie na drugi brzeg, dobra? No co, zrobicie to? Hmm?
Tu jest genialnie. Nigdy jeszcze nie byłem w tak pięknym miejscu.
Boję się.
Bez odrobiny strachu nie ma dobrej zabawy, wierzcie mi, to najfajniejsza zabawa, jaką znam.
Mamusia będzie się gniewała.
Ponieważ drugi brzeg jest wyższy, będziecie musieli podkurczyć nogi. No, kto pierwszy? Mam pomysł. Jak chcecie, możecie to zrobić wszyscy razem.
Razem?
Wtedy nie będziecie się bali. Razem zawsze jest raźniej.
Ja tak nie chcę.
Skoro chcesz sam, to bardzo proszę. Przekonasz się, jaka to fantastyczna zabawa.
Umiesz to zrobić?
Jasna sprawa! Robię to bez przerwy. Jestem w tym najlepszy. Jakbym chciał, mógłbym zostać mistrzem świata.
To najpierw pokaż nam, jak to się robi!
Muminek!
Nie wiedziałem, że umiesz huśtać się na linie. Bobek jak zwykle kłamie. A więc to jest to twoje wspaniałe miejsce.
O, właściwie tak.
Gdybyś nie mówił, że robisz to bez przerwy, pomyślałbym, że to niemożliwe. Musisz mi pokazać, jak to się robi. Najpierw ty, a potem ja. No i co ty na to?
Wiesz, Muminku, ustępuję ci.
Nie rozumiesz, że nie umiem? Dopiero muszę się od ciebie nauczyć. Wszystko jasne, Bobek. Nigdy tego nie robiłeś, przyznaj się.
Robiłem, tylko teraz mi się nie chce.
Nie psuj nam zabawy. Przecież przyszliśmy tutaj tylko po to, aby cię podziwiać, naprawdę. Hej, patrzcie na nieustraszonego Bobka w roli Tarzana.
Patrzymy!
Bobek, jesteś gotów? Duże brawa dla Bobka!
Skacz, Bobek, mój bohaterze, skacz!
Bobek, szybciej, wszyscy czekają.
Tak, czekamy!
Nie daj się prosić!
No już nie mogę się doczekać.
Prędzej!
Bobek, czy dalej twierdzisz, że robiłeś to wiele razy?
Tak, tylko pewnie lina się skurczyła.
Na tej linie nie da się przeskoczyć na drugi brzeg. I od początku dobrze o tym wiedziałeś!
Nieprawda!
Zostawcie go i chodźcie pobawić się z nami!
A ty, kłamczuchu, baw się sam w Tarzana, dopóki ci się nie znudzi, wiesz?
Zaczekajcie! Nie zostawiajcie mnie! To niesprawiedliwe! Muminku! Zaczekajcie!
Dzieci pani Filifionki wybawiły się tego dnia za całe dzieciństwo i o powrocie do domu przypomniały sobie, kiedy słońce chyliło się ku zachodowi.
Do widzenia, do jutra!
Do widzenia, Muminku! Do widzenia, Muminku! Dziękujemy ci za zabawę!
Dobranoc, trzymajcie się!
Moje dzieci! Gdzie byłyście? Przecież kazałam wam siedzieć w domu.
Byliśmy z Muminkiem.
A więc porwał was?
Ale skądże, mamusiu? My sami.
O, podobna historia już się nigdy więcej nie powtórzy. Wyprowadzamy się stąd.
Wyprowadzamy się?
Tak. Opuszczamy Dolinę Muminków. To nieodpowiednie miejsce dla kogoś, kto kocha porządek i czystość. O co wam chodzi?
Nie chcemy się wyprowadzać.
O!
Chcemy tu zostać.
Chcemy się bawić z Muminkiem.
Dom Muminka jest taki przyjemny. A jaki tam panuje bałagan rozkoszny.
Mamo! Widzę, że na nic zdały się moje metody wychowawcze.
O ile ja się znam na dzieciach, zwyciężą.
I tak oto pani Filifionka i jej dzieci pozostali w Dolinie Muminków.
Muminki się cieszą radością i życiem muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie muminki. Że wszystko jest dobre i jasne jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty, muminki. Muminki.
Wersja polska, telewizyjne studia dźwięku. Reżyseria Andrzej Bogusz, dialogi Marzena Kamińska, dźwięk Paweł Gniado, montaż Zofia Dmoch. Piosenkę z tekstem Andrzeja Tylko-Tylczyńskiego w opracowaniu Czesława Majewskiego śpiewał Wiktor Zborowski. Kierownik produkcji Dorota Filipek-Załęska. Wystąpili Jacek Kawalec, Anna Wróblówna, Janusz Bukowski, Jerzy Zelnik, Jacek Jarosz, Artur Kaczmarski, Małgorzata Boratyńska i Krystyna Kozanecka.
Muminki, Muminki, Muminki.